Witam. Dzisiaj opowiem Wam o butach minimalistycznych, które polecił mi mój kolega biegacz. Bardzo dziękuję za to. Półtora roku użytkowania. Zaskoczony byłem niesamowicie ich bardzo, bardzo niską ceną i nie spodziewałem się po nich nic szczególnego. Tymczasem posłuchajcie, co się wydarzyło w przypadku butów Saguaro? Czy jakoś tak? W momencie, kiedy je kupowałem, kosztowały jedynie 160 zł. Teraz kosztują,
Wow!
możecie zobaczyć ile, czyli były praktycznie trzykrotnie tańsze od butów magicznych, które zawsze do tej pory stosowałem, które w tamtym czasie kosztowały 400 zł. Teraz możecie zobaczyć, ile kosztują.
Ugh. Well then.
Więc powiem tak, używałem je przez półtora roku. Zrobiłem w nich biegowo ponad 1000 km. Link do mojej Stravy w opisie. A poza tym bardzo dużo też chodziłem w nich po prostu na co dzień. Jako buty do lasu, tak jak teraz, czy nawet do miasta. Bardzo, bardzo wygodne buty. A teraz jak buty te wyglądają po półtora roku bardzo intensywnego użytkowania. Jak widać, wydreptana ogromna dziura na pięcie i trochę przetarte na palcach. Podeszwa starta, co prawda, tutaj szczególnie na pięcie. Natomiast generalnie podeszwa w porządku, bez żadnych jakichkolwiek dziur czy pęknięć. No i poszycie buta także praktycznie bez jakichś większych problemów. Wszystko jest w całości. Co jest mega wygodne w tych butach, to że one są na rzepę. Kurczę, nie ma obawy, że but ci się rozwiąże w trakcie biegu. To mi się bardzo podoba w nich. Nigdy też ta rzepa mi się nie rozlepiła, one są bardzo mocne te rzepy. Także ocena buta po półtorej roku, no powiem Wam 8 na 10, jeżeli chodzi o wytrzymałość. Jeżeli miałbym ocenić przyjemność minimalistycznego biegania, to magicznym butom daję 9 na 10. Natomiast tym Saguaro dam 7 na 10. Natomiast teraz pytanie, 2 punkty w jakości, oczywiście trochę jest, natomiast cena trzykrotna. Mocno będę zastanawiał się, jakie kupię kolejne. Prawdopodobnie kupię jedne i drugie, żeby mieć jedne powiedzmy od święta, a drugie na co dzień, bo szczególnie wytrzymałość tych butów niesamowicie mnie pozytywnie zaskoczyła.
Przez cały ten czas testowałem te buty w bardzo różny sposób. Ja biegam głównie po lasach, ale nie tylko, sporo też było asfaltu. Byłem w nich kilka razy w górach, nawet raz zimowo w Tatrach śmigałem na Kościelec akurat w tych butach i we wszystkich tych okolicznościach sprawdziły się one bardzo, bardzo dobrze. Więc <laughs> znowu nie spodziewałem się takiego fajnego performance'u butów za 160 zł.
Wow!
I na koniec, jeżeli jakieś ciekawe buty minimalistyczne znacie, które warto byłoby przetestować, piszcie w komentarzach. Chętnie rozważę i chętnie przetestuję, bo przecież nigdy nie znajdziemy idealnych butów, dopóki nie przetestujemy ich wszystkich.